Czy wolno mężczyźnie odprawić kobietę z jakiegokolwiek powodu? To pytanie usłyszał w dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus. Pytanie perfidne, bo faryzeusze zadający je chcieli Jezusa wystawić na próbę, czyli od samego początku wiedzieli, że coś w tej sprawie jest nie do końca jasne. Oni mieli swoje stanowisko, a gdyby Jezus powiedział coś przeciwnego, to mieliby powód, żeby go o coś oskarżyć. I dlatego w tej dzisiejszej Ewangelii na rowerze zajmiemy się tym problemem. Dlatego na początek wysłuchajmy tej niedzielnej Ewangelii.
Z Ewangelii według świętego Marka. Faryzeusze przystąpili do Jezusa, a chcąc go wystawić na próbę, pytali go, czy wolno mężowi oddalić żonę. Odpowiadając, zapytał ich: co wam przykazał Mojżesz? Oni rzekli: Mojżesz pozwolił napisać list rozwodowy i oddalić. Wówczas Jezus rzekł do nich: przez wzgląd na zatwardziałość serc waszych napisał wam to przykazanie. Lecz na początku stworzenia Bóg stworzył ich jako mężczyznę i kobietę. Dlatego opuści człowiek ojca swego i matkę i złączy się ze swoją żoną i będą oboje jednym ciałem. A tak już nie są dwojgiem, lecz jednym ciałem. Co więc Bóg złączył, tego niech człowiek nie rozdziela. W domu uczniowie raz jeszcze pytali go o to. Powiedział im: kto oddala swoją żonę, a bierze inną, popełnia względem niej cudzołóstwo. Jeśli żona opuści swego męża, a wyjdzie za innego, popełnia cudzołóstwo. Przynosili mu również dzieci, żeby ich dotknął, lecz uczniowie szorstko zabraniali im tego. A Jezus, widząc to, oburzył się i rzekł do nich: pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie, nie przeszkadzajcie im, do takich bowiem należy Królestwo Boże. Zaprawdę powiadam wam, kto nie przyjmuje Królestwa Bożego jak dziecko, ten nie wejdzie do niego. I biorąc je w objęcia, kładł na nie ręce i błogosławił je.
A tak w ogóle to mamy już październik, jest to pierwsza niedziela października w tym miesiącu. No i jakby się nie patrząc, jesień w pełni. Jestem akurat w drodze na świetlicę. Zaczynam ją od szóstej trzydzieści rano, więc miałem taki zwyczaj bardzo często, że te filmy nagrywałem przed szkołą, ale chyba ten zwyczaj trzeba zmienić, bo za chwilę już kompletnie nic widać nie będzie. Dzisiaj jeszcze w miarę widno jest, gdzieś tam na horyzoncie pojawia się wschodzące słońce, a wschodzące słońce to zawsze jest oznaka takiej nadziei, radości. Zresztą w Piśmie Świętym to Pan Jezus jest nazywany takim wschodzącym słońcem.
I taka ciekawostka, gdy budowano kościoły, zwłaszcza w średniowieczu, to starano się tak je ustawić, żeby prezbiterium było ukierunkowane na wschód. Czyli kościół był orientowany, czyli ksiądz, który odprawiał mszę, ludzie, którzy uczestniczyli, zwracali swoje twarze ku wschodzącemu słońcu. Msze były rano z powodu postu eucharystycznego, nie było mszy wieczornych, więc te msze poranne były odprawiane w momencie, kiedy to słońce wschodziło na niebie, wpadało do kościoła w momencie, kiedy było przeistoczenie, kiedy trwała msza święta. No i to była ta nadzieja dla nas ludzi, że po nocy zawsze wychodzi dzień, że Pan Jezus zawsze oświetli mroki naszego życia. No ale nie o tym, tylko o tej dzisiejszej Ewangelii. Ewangelii bardzo ciekawej, no bo mamy faryzeuszy, którzy wystawiają Pana Jezusa na próbę. I tak jak już mówiłem we wstępie, to, że go wystawiali na próbę, to znaczy, że coś z tym nie było do końca jasne. No bo w rzeczach oczywistych no nie ma kogo wystawiać na próbę, no bo wiadomo, że powie tak jak wszyscy. Jeżeli coś jest rzeczywiście jasne, klarowne i dobre. Ale jeżeli już coś jest nie do końca jasne, no to można podchwycić Jezusa na tym, że łamie choćby prawo mojżeszowe. I dlatego Pan Jezus, odpowiadając na to pytanie, mówi do nich, a co nakazał wam Mojżesz? Mojżesz, który dał prawo. Prawo to nie tylko Boże przykazania, bo one podchodziły od samego Boga, ale prawo to także dla Żydów wiele przepisów, bodajże ponad sześćset, które gdzieś regulowały całe życie osobiste i społeczne każdego Izraelity. I Mojżesz dał list rozwodowy, ale Pan Jezus od razu mówi, zrobił to przez zatwardziałość serc waszych. Czyli, moi drodzy, widzimy, że coś jest tutaj nie do końca jasne, no bo Pan Jezus mówi wprost, a Pan Bóg zaplanował to wszystko inaczej, bo na samym początku stworzył ich jako mężczyznę i kobietę, mężczyznę i niewiastę. Że człowiek opuszcza ojca i matkę i łączy się ze swoją żoną tak ściśle, że nie, nie są już dwoje, ale jedno ciało. W zamyśle Pana Boga miało być tak, że kobieta i mężczyzna razem żyjąc w małżeństwie są równi sobie, uzupełniają się, tworzą jedną całość. Niestety człowiek poprzez swój grzech to wszystko popsuł. Jeżeli was to interesuje, to odsyłam do odcinka Zakręconych Pytań właśnie na temat grzechu Adama i Ewy. Człowiek popsuł swoim grzechem tę harmonię, którą Pan Bóg zaplanował. Czyli choćby to, że miały być małżeństwa monogamiczne, wierne aż do śmierci, równe sobie w stu procentach i coś miało być pięknego. No ale grzech wszystko niszczy. I dlatego, gdy Mojżesz daje prawo, widzi ten grzech, tę niedoskonałość, tą skazę na ludzkiej naturze, to, że człowiek nie jest w stanie wytrwać w tym, co dobre, i dlatego daje taką możliwość, że można dać list rozwodowy, że można odesłać kobietę, czyli dopuszcza rozwody. Ale to nie był Boży zamysł. To tak naprawdę było wyjście naprzeciw ludzkiemu grzechowi, ludzkiej niedoskonałości, żeby jakoś tego człowieka trzymać żeby jakoś funkcjonował, ale to nie jest to, do czego powinniśmy dążyć, bo powinniśmy dążyć do tego, co Boże. A co jest Boże? No właśnie to, co Pan Bóg zaplanował, czyli związek kobiety i mężczyzny, tak, że nie są już dwoje, ale jedno ciało. I ktoś by powiedział, no dobrze, no ale jest dalej grzech. Dalej przecież mamy skłonność do złego, mamy to, że rodzimy się z grzechem pierworodnym, to, że ciągle popełniamy grzechy, no bo nikt z nas nie jest bez winy. Ale tutaj mamy tę przewagę nad Mojżeszem i nad ludźmi żyjącymi przed czasami Pana Jezusa, że my mamy Chrystusa. Chrystusa, który przychodzi i naprawia to, co zostało przez grzech zniszczone. To, co Adam zniszczył przez swoją niewierność, Chrystus naprawił przez swoją wierność, przez to, że wypełnił wolę Pana Boga. I tutaj dochodzimy do sedna tego mojego dzisiejszego komentarza i tych moich rozmyślań nad tą niedzielną Ewangelią, że po ludzku pewnych rzeczy nie jesteśmy w stanie zrobić, bo mamy zatwardziałe serca, bo mamy skłonność do grzechu, ale z Chrystusem, z Bogiem jest to możliwe. I dlatego Pan Jezus, dając nam sakrament małżeństwa, no bo właśnie Kościół upatruje w tych słowach Pana Jezusa, że co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela, że człowiek ma opuszczać ojca i matkę, łączy się ze swoją żoną tak ściśle, że nie są już dwoje, ale jedno ciało, że mają żyć sobie wiernie aż do śmierci, tworząc wspólnotę. Źródło sakramentu małżeństwa. Sakramentu małżeństwa, który nie buduje na sobie, czyli nie buduje na ludziach, którzy go tworzą tylko i wyłącznie, ale buduje przede wszystkim na Bogu. Że jeżeli właśnie w sakramencie małżeństwa jest ten Boży pierwiastek, jest ten Boży fundament, to Pan Bóg jest w stanie dopełnić to, co człowiek niszczy przez swój grzech. Jest w stanie naprawić to, co my bardzo często właśnie niszczymy przez zatwardziałość serc naszych. I właśnie ta dzisiejsza Ewangelia nam to pokazuje, że jeżeli do naszego życia zapraszamy Boga i z Bogiem to życie budujemy, no to wtedy jesteśmy w stanie przezwyciężyć to, co po ludzku nie wychodzi. No bo Mojżesz daje tę możliwość rozwodu, bo wiedział, że człowiek upada, że człowiek grzeszy, że nie jest w stanie wytrwać w tym, w czym wytrwać powinien, bo nie ma ku temu sposobności, nie ma ku temu siły. Ale Chrystus tę siłę nam daje. I teraz pytanie, na ile my z tej siły korzystamy? Ja nie żyję w małżeństwie, nie mam sakramentu małżeństwa, więc ciężko mi jest na to odpowiedzieć, ale znam relacje naprawdę wielu małżonków, znam świadectwa wielu ludzi, którzy w małżeństwie, w sakramentalnym małżeństwie żyją, gdzie mówią, że po ludzku nie szłoby pewnych rzeczy zrobić. No ale jeżeli odwołują się do Pana Boga, do tego sakramentu małżeństwa, tej łaski, którą Pan Bóg daje poprzez ten sakrament, to są w stanie wszystko przezwyciężyć. To są w stanie wytrwać w tej jedności, wierności, miłości. I to jest coś niesamowitego, że Bóg dopełnia to, co w naszym życiu nie wychodzi. Tylko my musimy się do Niego odwoływać, my musimy współpracować z tą łaską, którą On nam daje.
I pytanie, czy rzeczywiście to robimy? I nie tylko dotyczy to małżeństwa, no bo dzisiaj jest mowa o małżeństwie, bo ta Ewangelia tego małżeństwa dotyczy. Ale czy w każdej sferze naszego życia chcemy budować na Panu Bogu, do Niego się odwoływać i w Nim szukać siły? No bo po ludzku jej nie znajdziemy. Nie ukrywajmy, jesteśmy bardzo słabi, ale z Bogiem wszystko jest możliwe. Słońce coraz mocniej pojawia się na niebie, coraz jaśniej się robi, więc to znak, że trzeba kończyć ten dzisiejszy komentarz. Ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, jeśli ktoś tego jeszcze nie uczynił, bo dzięki tym subskrypcjom kanał się rozwija i zapraszam na kolejne materiały. Mam nadzieję, że to dzisiejsze rozważanie, ten dzisiejszy komentarz pozwoli Wam lepiej przeżyć niedzielną Eucharystię. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach.